Uprawianie erotyzmu drzewnego to moja pasja. Mm. Uff. Lód. Wilgotny. Mokry, śliski. Literalnie przyszłam tu posiedzieć. Posłuchać piosenki. No, czy jest łatwo? No nie. Czy jestem rozczarowana? No trochę jestem. Po prostu człowiek różne rzeczy robi, żeby sobie jakoś poradzić z ciężarem rozczarowania, poczucie czegoś pięknego, z iluzją zaspokojenia dziury. No jedną z takich rzeczy jest przyjście na takie górki gruzowe. Pobieganie, położenie się, <laughs> podotykanie drzewa w czuły sposób. Pomysł, żeby to uwiecznić i pokazać się tobie, osobo ludzka, tak samo jak ja. I zobaczenia, co z tego wyniknie. Po prostu wielka chęć, wielka ochota bycia postrzeganą jako ja. No więc co, no, posłucham zaraz piosenki, może popłaczę. Dużo dzisiaj pisałam, leżałam i patrzyłam przez okno. Akceptuję to, akceptuję to, że mnie porwała fala znowu. To jest normalne, jestem człowiekiem, mam uczucia, mam potrzeby bliskości. Mm, akceptuję nie, niewiedzę, akceptuję to, że nie wiem, jak to się dalej potoczy. <sighs> Po prostu sobie jestem z tym, jestem przy sobie. Yy, I jest okej, jest naprawdę ok. Posiedzenie na gruzowej górce i czułe dotykanie drzewa pomaga. To jest yy, udowodnione przeze mnie yy, eksperymentalnie, doświadczalnie. Mam na to twarde, niepodważalne <laughs> dowody w postaci poprawy mojego subiektywnego samopoczucia. It's, it's fucking amazing.
To jest okej, Ania. To jest okej. N W Cyry, ale chyba nie wstaję z łóżka. Może poczytam książkę, może coś obejrzę. Kocham czas między świętami a Sylwestrem. Czas, nie czas. Być, nie być. Jestem, <laughs> nie ma mnie. Wszyscy dają ci spokój i nic nie musisz.
On my fucking amazing outfit that I spent bright pink fuchsia socks, bright red Ganni shoes. Cunty as fuck.
Byłam na górze pograć w karty z moją rodziną i już wróciłam, bo ciężko mi jest trochę tam wysiedzieć przy stole. No, wróciło uczucie ciężaru. No i chyba się czymś po prostu zajmę. Myślę, że będę robić wykrój na spodnie, który wczoraj chciałam zrobić, w sensie zmienić mój poprzedni wykrój, ale zrobiłam to jak zwykle ja na pałę. Z marnym skutkiem, więc siadam do tego drugi raz, tym razem porządnie. To znaczy, tak mi się wydaje, nadal semi na pałę, ale już trochę z większym pomyślunkiem. Odezwały mi się ostatnio moje braki bardzo. Bardzo je mi ktoś pokazał. No jest to do- doświadczenie randkowania i poznania osoby, która wydawało mi się mnie zobaczyła i się zachwyciła, a, a ja bardzo okazuje się, trochę to wiem, tego potrzebuję i, i, i takiego po prostu, no, i zachwytu, i zaakceptowania, i, i się właśnie odzywa moja niska samoocena. I miałam bardzo intensywne dwa tygodnie. I ekscytujące, ale też ciężkie. No ale cóż, braki własne pozostają.
Kolejne przekonanie o tym, że nic z zewnątrz ci ich nie może zaspokoić. Włosy na twarzy. W świetle reflektorów. Z drugiej strony myślę, że to normalne. No właśnie, powtarzam, chcieć bliskości, uczuć, połączenia emocjonalnego, dotyku. No tylko, że chyba się trochę dałam nabrać. To jest w ogóle takie nieintuicyjne dla mnie, żeby pokazywać taką swoją stronę, że się wyrażam w taki niekonwencjonalny sposób, ale wydaje mi się, że dużo ludzi tak robi, tak naprawdę. I że to nie jest kurwa nic dziwnego, że drę mordę i się wygłupiam. Myślę, że to jest zupełnie normalne, a wręcz mam taką teorię, że świat byłby lepszy, gdyby to nie było zablokowane. Also, nie myłam się dawno. Tak wygląda silna, mądra, odważna kobieta. Peak Womanhood Winter Experience. Pisanie w pamiętniku o typie i analizowanie. O, chciałam... Czy to jest situationship? Ups. Ups. Jedzenie mandarynki, picie kakao. W tej całej sytuacji bardzo cieszę się, że mam życie i że mam fundament, do którego mogę wracać i że nawet jak ktoś mnie tak mocno porwie, to to jestem ja, jestem, jestem tutaj i mogę z sobą porozmawiać i sobie poprzeżywać i mam rodzinę i mam przyjaciół. Jestem tak za to wdzięczna, jestem bogaczką. Mam tak cennych ludzi wokół siebie i siebie samą. I to, że mam ze sobą dobrą relację, bo ją sobie zbudowałam. Och, Boże. Dobrze.
Wiesz, co jest to najbardziej przerażające dla mnie? Że ja mogła... Ja mogę tak łatwo z tego zrezygnować. Przez moją dziurę, przez mój brak, przez chęć bycia pokochaną przez kogoś i przyjętą i zobaczoną, bo mam głęboką ranę. I ja wiem, że dużo osób ją ma. I być może ty też ją masz. I jest mi tak przykro, że, że ta rana decyduje często i nam tyle zabiera. Jest mi przykro. Koleżanko, koleżanko, siostro. Chciałabym nas nauczyć się kochać, tak żeby ta rana nie wybierała już za nas. Spotkanie ze sobą w lustrze, popatrzenie sobie w oczy, zobaczenie tego, jak się bardzo porzuciłam. Przepraszam. Przepraszam, że cię porzuciłam, Ania. I'm tired of feeling like I'm fucking crazy. Stars in my eyes. Mieć do czego wracać. Idę spotkać się z Olą i z Piotrem. Mieć przyjaciół miłych i kochanych i szczerych, otaczających, że się odleciało na chwilkę. I do tego w chuj śmiesznych. O Jezu, no te krosty na ryju. No i wiecie, że mam krosty teraz. No Boże, Ania, jakby... Czy ty wiesz, jak wyglądały twoje ostatnie dwa tygodnie życia? Troszkę zielonego, takiego kącik. Mm.
I just ride. Z drugiej strony ja tak kocham być sobą i kocham być kobietą. I w ogóle mieć przywilej przeżywania situationshipa i śpiewania Lany Del Rey, malując się przed spotkaniem z przyjaciółmi. Autentycznie mnie wzrusza, że, że mogę sobie tak przeżywać to życie. Mm. I że, i że jestem zdrowa, i że mogę chodzić, i że jestem samodzielna, i że mam gdzie mieszkać, i że mogę w ogóle mieć jakieś wyobrażenie przyszłości i jakiś cel w życiu. Och. I umieć wyciągać wnioski. I się uczyć, iść dalej. I mieć nadzieję. Mm. Ale piękne chmury. Boże, słońce w końcu. Płyną sobie po niebku, nic ich nie obchodzi. Myślę, że są zadowolone. Myślę, że jest im w porządku.
Czekaj, bo
Prezentację.
Ale sexy.
Nie no, one są hot.
To jest bardzo hot obuwie.
Tylko wąsy traci. Ja myślę, że utknąłem trzy lata temu.
Chyba czuję różne rzeczy naraz. Cieszę się, że się spotkaliśmy, to jest dla mnie jakieś takie bardzo wnoszące, fucking wnoszące życie i energię i się cieszę, że się mogę przy was popłakać, powygłupiać jednocześnie i pogadać na pięćset różnych tematów przez pierwszą minutę spotkania.
Fucking transforming.
No ja mam takie chyba fale, nie? Że raz mi jest ciężko, potem mi jest lżej, a potem znowu jest mi smutno.
No robiłem te, wiecie, sixteen Personalities mm-hmm. i jeszcze jakieś tam mocne strony. High, five, five.
High five.
High five. Robisz to?
<laughs> Nie.
Bezpiecznie poczuć. A potem wiecie, było zamknięcie, tak?
Mhm. Czy tak nie jest z tymi wszystkimi też. Yy...
Tak? Że to jest ten schemat?
Czy nie jest tak, że po prostu pokazujesz, że ci się ktoś podoba, to ta osoba nie chce.
Tak, to ta osoba się... To to...
No ja mam postanowienie, że zamiast Tindera będę tylko Vinted używać.
Idź chodzić na siłownię.
Tam podrywa.
Trudne do opisania uczucie masz.
Bo moje postanowienie na ten rok to, żeby być sexy i emo.
Boję się, że tutaj będzie mało słychać.
To nie, to nie musi być słychać. Ważne, żeby był vibe.
Ja pierdolec od razu. Zachwyt. Brak snu, zaciśnięty żołądek. Randka. Ja dalej pierdolę z high. Nadal bardzo źle śpię. Pierwszy raz w życiu mam taki maraton. Mam zaciśnięty żołądek. Druga randka. Jest mi tak przykro teraz, że przeżyłam coś tak kochanego i obiecującego i najprawdopodobniej nic z tego nie będzie. Ech, no ale takie są fakty. Myślałam, że zemdleję. Cała się trzęsłam. A tak, ja jestem tego bardzo spra- spragniona. Tak, zgadzam się. Final popis. W mojej głowie rodzi się pytanie, czy gwóźdź do trumny?
Chcesz zapytać o to, czy...
Jak sobie radzić z tym ciężarem braku? Nie wiem, chyba trzeba go przeczekać po prostu. Tęsknić za kimś, kogoś tak naprawdę nie zna. No to jest chyba coś, co trzeba przejść, przeczekać. Czasami się nic z tym nie da zrobić, po prostu musi to tak być. Duży plus, że <clears throat> już nie jaram tyle zioła. Mogłabym być na przykład teraz zjarana i smutna. To by było gorsze. Notowanie w dzienniczku o tym, że się jest silną, potężną i odważną kobietą. Przypominanie sobie tego, tego chcę, na co zasługuję.
<clears throat> A na co się w swoim życiu nie zgadzam.
First goal.
First goal?
Yeah, we'll go back and forth.
Many goals. I want to write more. Remember that?
Otworzyłam chipsy, które kupiłam na domówkę. Na befora tak zwanego. Chyba tym nie pójdę. Do chipsów jest Merci. Hm. Wybrałam dwa najgorsze smaki. Nie są aż takie złe, no ale takie se. Bo trzeba najpierw wyjeść te najgorsze, żeby potem były te najlepsze. Duża, duża jest tutaj mm, wartość. Mm, jak to się mówi? No, że się można dużo nauczyć, oglądając mnie, moim zdaniem. Różnych zasad y, na temat świata, ale też może mm, porozmyślać, które zasady warto zachowywać, a które zmienić dla siebie. Czy to jest warte tego, żeby najpierw jeść najgorsze czekoladki z pu- z pudełka? Ja nie wiem. Ty mi powiedz. Ciekawe to jest dla mnie. Właśnie odsłanianie się w taki sposób, jak ja teraz robię. Jakoś tak bardzo mi się wiąże z, z akceptacją tego, że jestem człowiekiem i że jestem po prostu sobą. Nie jest to tak jeszcze w stu, w stu procentach przeze mnie zaakceptowane, że to jeszcze chwilę potrwa, żeby się tak z tym, w tym, z tym w pełni pogodzić ze, ze swoją nieidealnością, ale na pewno jest to no, wyzwalające, ale też jakoś tak odejmujące jakiś ciężar ukrywania siebie samej, który mi chyba towarzyszy większość życia. Update. Tak czasami bywa, that's fine. Spodnie wymagają jednak uprania, bo są za sztywne od farby i trochę źle się układają. Trochę coś zjebałam jednak z wykrojem, będę musiała nad nim jeszcze popracować. Jaki jest mój status? Kończę rok bez pierdolca. That's kurwa świetne. Kończę rok bez pierdolca.
Przejaw miłości własnej. Zostawienie sobie ciepłej wody w termosie na powrót poranny z imprezy z goździkami. Mhm. To jest to. No i to by było na tyle. Mm. Do lajka. Nie, nie wiem, do czego się zapraszam. Na Insta? Nie, kurwa, nie.